Witam, witam Was z tej strony Julia Płosa. Dzisiaj szybki pokaz moich traktorków siku, więc lecimy. Tu mamy na starcie Claas 5000, o, gumowe opony, metal. Pokażę Wam szybko, dobra, lecimy dalej. Tu mamy John Deere'a na podwójnych kołach, można ładnie tak robić, o, o. Dobra, lecimy. Mamy tu agregat, znaczy pług Amazony, jako, no można powiedzieć, jako agregat pług taki. Tu mamy takie te, tu mamy wał. Rozkłada się też metal. Dalej siewniczek, siewnik Amazony, też jest fajny. Metal, klapa rozkładana. Proszę bardzo, tu jest ten, rozkładane znaczniki, wszystko jest. Lecimy dalej. John Deere, traktorek John Deere, taki fajny. O. Lecimy dalej. Przyczepka Fortunka, ona jest dla mnie też fajna, bo patrzcie, patrzcie. Można kipować normalnie tym sem, no nie? Kipować normalnie z tym można kipować, klapa się otwiera i jak widzicie można sobie obracać. O, dobrze. Tu jeszcze jedna taka sama przyczepka. Mamy tu przyczepkę gumowe opony, też tamte były metalowe. Proszę bardzo. Kipuje, wszystko robi. Też się otwiera. O, dobra. Przyczepka taka do bel, mała. Jest Manitou, podnoszący do góry, wszystko tu jest, dobrze jest. Dalej rozrzutnik, proszę bardzo, wszystko się kręci. Ja tu pokazywałem. To może lecimy dalej. Przesyłam Was w dalszą część farmy. I tu mamy kombajn John Deere T670. Rura, proszę bardzo, ładna rura można rurę tak, podnosić można, o. Też metal jest, więc dobra, dalej lecimy. Prasa John Deere, tyk, tyk.
John Czwar z drewnem. Grimer do ziemniaków i do cebuli. No. Ten. Zapomniałem nazwy. Dobra, to jest widlak. A widlak, proszę bardzo, podnosi się do góry. O, lub, dobrze jest. Audi Q7. Proszę bardzo. Przyczepka do wożenia świń, krów, wszystkiego. Steyr z kosiarkami Pottingera. Dobra, robię na chwilę cięcie. Dobra, jestem dalej. Następnie mamy tu takie wielkie, no jak to nazwać? No po prostu taki, po prostu takie do ładowania. Ładowacz może, nie wiem. New Holland z turem, proszę bardzo. Case na gąsienicach. O, to może się, o, widzicie, wracać. Traktorek New Holland, zielony. Przyczepka taka duża. John Czwar. New Holland. John Deere, który też może tak. O. I taki ciągniczek. Dobra. A zapomniałem was jeszcze tu pokazać. Do widlaka. Proszę bardzo. Paleta. Siku też. O, siku. Napisane jest. Dobra. O. I tak można wozić. Jak chcecie kolejny odcinek, napiszcie w komentarzu, a ja wam przypnę serduszko. Zostawcie łapkę w górę. I zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem. Pa, pa!